Cześć! Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak doskonałym i uniwersalnym materiałem są piórka CDC. Nie muszę chyba nikogo przekonywać, że znane nam wszystkim piórka CDC są znakomitym materiałem pływającym. I tak naprawdę wykorzystujemy je przede wszystkim do budowania jeżynek, skrzydełek, czy to stojących, czy leżących, czy częściowo wystających, jak u emergerów, wystających oczywiście ponad powierzchnię wody. Ale to jest właściwie tyle. To jest cały zakres naszej pracy z tym piórkiem. Chciałem Wam pokazać, że piórko CDC to nie tylko skrzydło czy jeżynka. To jest materiał uniwersalny, doskonały na zbudowanie całej muchy. Wbrew pozorom jest materiałem trudnym, ale bardzo wdzięcznym, jeżeli już opanujemy zasady i całą sztukę pracy z tym piórkiem. Pomóc nam oczywiście może zestaw dedykowanych narzędzi stworzenia. Oczywiście CDC to znakomity materiał na muchy pływające. I tutaj nie ma z czym dyskutować. Z tym, że niekoniecznie muszą być to tylko jętki i chruściki. Z CDC, używając klipsu, używając narzędzi tych i narzędzi, które leżą przed Wami w trakcie robienia wszelkiego rodzaju much, można wykonać bardzo, bardzo różne muchy pływające. Mogą to być muchy, które pływają i przypominają spęty. Mogą to być muchy przypominające chociażby trzmiela, jeżeli zastosujemy klips i dwa kolory piór, odpowiednio wkładając je w pętlę za pomocą klipsa na przemian jaśniejsze i ciemniejsze piórko, możemy stworzyć odwłok. Możemy dodać do tego pióra, które będą imitowały skrzydełka w dowolnym kolorze, czy ta ciemne, czy jasne, to już należy jak gdyby do waszego gustu.
Możemy w końcu zrobić z nich imitację rzeczy, owadów, które jakoś tak tradycyjnie łączymy prawie wyłącznie z materiałem sztucznym, z materiałem nazywanym piankami. Możemy z nich równie swobodnie, jak i z pianek zrobić chrząszcza. Możemy w końcu zrobić pływającego po powierzchni konika polnego, pasikonika, w zależności od tego, jakich kolorów użyjemy. Równie swobodnie możemy z tego materiału, z naszych ulubionych piórek CDC, możemy zrobić muchy podpowierzchniowe. Te tak zwane mokre, czy te właśnie nazywane podpowierzchniowymi, czyli wszystkie te, które unoszą się jednak pod powierzchnią, ale jeszcze nie opadają na dno. Jakieś i jak gdyby widoczne są dla ryb na filmie, na powierzchni wody. Mogą to być larwy ochotki, mogą to być larwy komara i te wszystkie imitacje również toną. To nie są tylko, tak jak powiedziałem wcześniej, CDC to nie tylko muchy pływające. Marc Petitjean w swojej książce opowiada o tym, jak jedno z czasopism poświęcone wędkarstwu muchowemu napisało czy wydało artykuł, w którym obśmiano go, delikatnie mówiąc, za to, że z pływającego materiału usiłuje zrobić muchy nie tylko pływające. Otóż da się to zrobić i jest to równie znakomity materiał na muchy tonące, na nimfy wszelkiego rodzaju. Tutaj na zdjęciu widzicie, macie przykład takiej właśnie typowej, klasycznej, można by powiedzieć, brązki. Ciekawe jest to, że ten tułów, brzuszek, czy jak to tam nazwać, zbudowany jest ze skręconych dwóch piórek różnego koloru. Jest to tak naprawdę klasyczna brązka. Ma główkę wolframową, dzięki której oczywiście głęboko nurkuje. Jest to duża nimfa, bardzo głęboko schodząca do dna, szybko schodząca do dna.
Ale można zrezygnować z tego koralika wolframowego. Można zastosować tylko drut ołowiany i można stworzyć oczywiście toraks w zupełnie inny sposób niż tę jeżynkę. Można pozbyć się jeżynki. Możliwości jest bardzo wiele. Można również zrobić taką ciężką nimfę, stosując jeden czy dwa koraliki. Zwróćcie uwagę na tę nimfę z podwójnym koralikiem. Zwróćcie uwagę na te promienie, które no właśnie co imitują? Imitują tak naprawdę pazurki, bo jeżeli oczywiście możemy chwycić piórko w klips, możemy odciąć nożyczkami tę górną część i zastosować promienie do jeżynki, ale możemy również te promienie po prostu oderwać. W momencie, kiedy je oderwiemy, to ta część tworzy nam promienie oderwane od stosiny, tak jak na tym zdjęciu, zaczynają imitować pazurki. Koniec tych promieni, lekko zagięty, przypomina haczyki, czyli pazurki kończące, będące zakończeniem oczywiście tych odnóży różnych owadów. Dzięki temu możemy zastosować właśnie taki zabieg i dzięki temu uzyskać no, dość ciekawy efekt, imitację ruchomych, bardzo ruchliwych nóżek tych larw. Można w końcu zrobić również imitację dżdżownicy czy glajchy, jak nazywają to niektórzy. Ja nie lubię tej nazwy, więc będę jednak posiłkował się tą dżdżownicą. Można ją zrobić w taki sposób, jaki widzicie na zdjęciu. Można zastosować czy dodać jeszcze tak naprawdę przy kolanku czy za kolankiem i z przodu przy oczku fragment CDC, który będzie falował i imitował pierwsze i ostatnie segmenty dżdżownicy. Już mamy bez gum, bez squirmy wormsów stworzoną naturalnych, wyłącznie z naturalnych materiałów dżdżownicę. Tak jak powiedziałem, tak naprawdę ogranicza nas wyłącznie wyobraźnia. Polecam książkę Petitjeana Tam bardzo wiele wzorów jest pokazanych. Ja będę w kolejnych filmikach pokazywał Wam, jak stosować jego narzędzia. Pokażę Wam, jak budować z CDC poszczególne elementy much. Czyli zaczynając od bardzo drobniutkich, powiedzmy dwudziestek haczyków, na których zbudujemy tułów, aż po olbrzymie haczyki, na których nawiniemy bardzo długie i grube piórka i uzyskamy dzięki temu tułów odpowiednio gruby i w odpowiednim kształcie. To wszystko będzie w następnych filmikach. Jeżeli spodobał Wam się ten filmik, lajkujcie. Jeżeli uznaliście, że mój kanał jest dla Was interesujący, subskrybujcie. W kolejnych filmach będę pokazywał, rozwijał techniki pomagające w budowaniu much z CDC i będę pokazywał wzory tych much, które będziemy budowali sobie wspólnie właśnie z tego wdzięcznego, oryginalnego, wyjątkowego i uniwersalnego materiału. Mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem.